Cały czas prę przed siebie. Jestem jeszcze na piętrze kosówki. Za mną dwa zakręty na zakosach. Zaraz będzie kolejny zakręt, więc trzeci dzień wyzwań na szlaku. Już teraz w moim bardzo rozpoznawalnym uniformie. Trasa ze Smokowca na Hrebienok. No a stamtąd będę uderzać na Sławkowski Szczyt. Hej. Poranny Hrebienok. Kolejka oczywiście jeszcze nie działa. Słowacka lanówka startuje dopiero za godzina dziesięć, o siódmej trzydzieści. Ostatni raz tym zielonym szlakiem na Hrebienok szedłem rok temu, no i wydawał mi się lżejszy. Jest trochę piłowania pod górę, dwieście siedemdziesiąt metrów przewyższenia. No ale już trzeci dzień wędrówki, więc wiadomo, że z rana już nie ma takiej świeżości jak wcześniej. Odbijam teraz czerwonym szlakiem i będę szedł e, magistralą tatrzańską. Po około dwudziestu pięciu minutach odbijam na niebieski szlak. Prawdziwy czy nie? <laughs> Jestem na rozejściu. Sławkowski Szczyt, cztery godziny piętnaście minut. Generalnie jest bardzo wcześnie. Siódma może, a może i nie, ale nie ma w ogóle chmur. Bezchmurne niebo. No mega patelnia, tym bardziej, że szlak cały czas będzie ze słońcem. Dobrze, że wziąłem i okulary, i chustę, i jeszcze mam czapki. I dużo wody, prawie cztery litry. Odrobina cienia zawsze mile widziana.
Cały czas prę przed siebie. Jestem jeszcze na piętrze kosówki. Za mną dwa zakręty na zakosach. Zaraz będzie kolejny zakręt, więc myślę, że rozpocznie się widok na Dolinę Staroleśną. W końcu będzie trochę zabawy, gdzie trzeba będzie wykorzystać ręce. Albo i nie. Kończymy zakosy i wreszcie wyłania się nasz Sławkowski szczyt. W tamtym miejscu. Teraz już tylko na wprost, bez zakosów. Za chwilę zdobędę kolejny szczyt, który jest położony na trasie na Sławkowski. To wygląda tak, że idziemy, idziemy, jest taka pochylnia. Mijamy ją, mijamy to zbocze, widzimy pierwszy szczyt. Wchodzimy na pierwszy, widzimy drugi. I właśnie jestem na tym drugim. Ciekawe, czy z drugiego, znaczy ciekawe, czy już po drugim kolejnym szczytem będzie Sławkowski. Fajne jest to, że są tutaj ostre podejścia, a potem mamy chwilę spokoju, ponieważ są takie płaskie trawersje, więc można sobie odpocząć. Okej. A więc mamy do pokonania jeszcze trzeci wierzchołek w tym miejscu i dopiero tam jest Sławkowski szczyt. Zrobiło się już trochę luźniej na szlaku. Ja przed sobą widzę już szczyt Sławkowskiego. No może zostało mi sto pięćdziesiąt dwieście metrów przewyższenia, to już niewiele. A za mną przepiękne tatrzańskie kolosy z Łomnicą, z widoczną stacją górną turystyczną. No i obok durne szczyty. Z tyłu widać jeszcze kieżmarskie szczyty i wielką świstówkę. Pierwszy widok na Szczyrbskie Pleso. Końcowe podejście. Bardzo sypkie. Trzeba będzie uważać, jak będę schodził. Sławkowski szczyt zdobyty. Nie było łatwo.
Widać już lasy iglaste. Razem z ekipą dochodzimy do platformy widokowej. Może być burza, jak jest taka parówa. Z powrotem schodzimy niebieskim szlakiem już do Starego Smokowca. Nie cofamy się magistralą do Hrebenioka i tym zaoszczędzimy czas. Stary Smokowiec. Jesteśmy blisko stacji kolejki na Hrebeniok. Szybko zeszliśmy. Fajnie. Wczesna pora, jeszcze można coś porobić. Ale ładnie tu jest.
No ładnie, mi się ten stary Sławkowiec bardzo podoba. Ma taki swój klimat.
Pa. Po ciężkiej wędrówce oczywiście kofola z lodem.